Najlepszym miejscem na spotkanie z chłopakami jest siłownia.
Umięśnione ciacha i więcej.
Hej, przystojniaku. O, tajemnicza dziewczyna na piłce. Nie zapominaj, że jesteś kobietą.
Nie koniem.
To nie mój dzień. Moja przyszła była dziewczyna jeszcze śpi. Świetnie.
Zaczynamy misję zdrada.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia.
A dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, dlaczego filmy WooHoo są tak beznadziejne. Poważnie. Chciałabym poznać osobę, która tak nieironicznie ogląda WooHoo i jej się to podoba. O ile już nauczyła się mówić. Z racji, że w internecie żyjemy ostatnio tylko wyborami, to postanowiłam zrobić coś luźniejszego i tym razem będę ja, a nie Dramcia, czyli i tak Dramcia, tylko wersja człowiek. Do zrobienia tego odcinka zainspirował mnie, kto by się spodziewał, film WooHoo, który... Oh. Pomyślałam sobie...
Skomentuj jakiś ich odcinek, będzie fajnie.
Nie było. Dowiedzmy się, jak podrywać facetów.
Lubisz faceta, ale nie masz pojęcia, jak z nim rozmawiać? Mamy dla ciebie kilka wskazówek.
Dobra, dawać to. Samotna szkapa bez chłopa szuka swojego rumaka. Taki opis na Tinderze. Każdy by dał w prawo.
Dziewczyny lubią publikować zdjęcia w mediach społecznościowych i zdobywać tysiące polubień, ale z jakiegoś powodu moja przyjaciółka ma mnóstwo fanów, a moje zdjęcia lajkuje tylko mój pies.
Tak nieironicznie to jej zdjęcie jest dużo lepsze niż zdjęcie koleżanki. Pozostaje pogratulować psu dobrego gustu.
Najlepszym miejscem na spotkanie z chłopakami jest siłownia.
A nie ma to jak podryw na spoconą pachę. Dziewczyny uwielbiają ten męski smrodek.
Postaram się z jednym porozmawiać.
Mam wrażenie, jakby te hantle były z plastiku, ale mogę się mylić.
Hej, przystojniaku. O, tajemnicza dziewczyna na piłce.
O, i to są ciężary, które mogłabym podnieść. Nie, tak serio to ja byłam dobra w ciężarach e, takich w podstawówce. Umiałam rzucić piłkę lekarską. Teraz bym pewnie już nie umiała. To już drugi raz dzisiaj.
Czy wszyscy muszą akurat dzisiaj umierać, kiedy nagrywam? Nie mogliście sobie wybrać innego dnia?
Ale wracając, ta dziewczyna wygląda, jakby ugniatała masło swoimi pośladkami.
Ups! Rzucanie piłką z numerem telefonu faceta to zły pomysł. Ale danie wody facetowi po treningu to świetny pomysł. Dobra robota, Natalio. O nie, znowu wszystko zniszczyłaś. Nie zaczynaj związku prankiem.
Nie być w związku jak dubiel.
To w sumie ma sens.
Patrz i ucz się. Podchodzisz do maszyny, udawaj, że nie wiesz, jak działa. I uprzejmie poproś faceta o pomoc.
Czy na tej siłowni są tylko dwie osoby poza tymi laskami? No w sumie to teraz tylko jedna, bo został tylko ten Lil Wayne ze zdrapek.
Klub jest jednym z najlepszych miejsc do poznania facetów.
No, zwłaszcza, że w hałasie i tak nie będziesz wiedziała, o czym mówi.
Zawsze możesz zaprosić faceta do tańca, ale nie odstraszaj go wykonując akty cyrkowe.
A to wy tak nie tańczycie na imprezach?
Faceci uwielbiają żarty, hmm? ale nie powinnaś oszukiwać faceta, by zostawił inną dziewczynę.
A mi się nawet podoba. Mina tego kolesia w barze.
Będziesz tatą. Gratulacje.
Możesz zaimponować facetowi swoim niezwykłym wyglądem, ale nie przesadzaj. Kula na twojej głowie sprawi, że pomyśli, że zwariowałaś.
To nie kula. Po prostu grasz w WooHoo. To, to już o tobie bardzo dużo mówi.
Słuchaj, pokażę ci ostatni raz, co masz zrobić. Idź przypadkowo rozlać mu drinka.
Nie no, świetny sposób, żeby zacząć znajomość od zepsucia komuś ubrania, pomoczenia go i pobrudzenia.
Proszę, pozwól mi zapłacić za pranie.
Jeszcze chory będzie. Za lekarza też mu zapłacisz?
Knajpy to też świetne miejsce na poznanie facetów. Cześć, jestem Natalia. Oh. Ale dlaczego przeszłaś prosto do siłowania się na rękę? Powinnaś zachować się jak dama.
No jak to? Przecież się zachowała jak dama.
Siema byczku, tu Natala. Ponoć niezła ze mnie lala.
Co ja robię tu? WooHoo! Co ty tutaj robisz?
Kolejnym doskonałym miejscem do poznawania facetów jest kino.
Nie no, świetne miejsce, jak chcesz zacząć relację od zamknij się tam z przodu.
Poczęstuj go popcornem. Droga do serca mężczyzny prowadzi przez jego żołądek.
Ja nie chcę obrażać tych aktorów, ale czy oni nie są upośledzeni? Nie potrafiłabym sobie spojrzeć w twarz po nagraniu tych odcinków. Będąc aktorem WooHoo, na, na siebie czasem patrzę. Pierdolę, trzecia karetka. No cicho tam, już skończyliście jechać, już dojechaliście na cel. Dowiedzieliśmy się, jak poderwać faceta, no to czas dowiedzieć się, jak z nim zerwać, no bo po to są związki, tak, żeby poderwać i zerwać. Proste, proste. Spokojnie, WooHoo przychodzi z pomocą.
Chcesz zerwać z dziewczyną w kawiarni? Lepiej szybko znajdź swojego zastępcę. Poznaj Ryśka, to nowy model, najnowsza wersja. Jest dużo lepszy niż ja. Jest przystojny, wysportowany, silny i bogaty.
Bo tak się definiuje wartość człowieka. Ha!
Polu, to dla ciebie, twoje ulubione balony. Ale zaraz, jest coś jeszcze. Ups, balon ze słowem kocham się przebił.
Wyobrażacie sobie pójść na randkę i dostać balona z napisem nienawidzę cię? To już zostańmy przyjaciółmi jest mniej smutne.
Ach, to nie mój dzień. Moja przyszła była dziewczyna jeszcze śpi. Świetnie, zaczynamy misję zdrada. Fredziu, brachu, połóż się tu na chwilę, szybko.
To już jest najbardziej kutafoński sposób na zerwanie. Nawet nie masz jaj, żeby jej powiedzieć, że już nie wiem, nie czujesz tego. Nie, ty wolisz zasymulować zdradę i obwinić tą drugą osobę. Tak się nie robi, moi drodzy.
Sara, kto to jest? I co robi w naszym łóżku? Co? Sam, nawet ja nie wiem, kto to jest.
Jeśli zakładać, że to jest najlepszy kumpel twojego chłopaka, no to ta dziewczyna i tak pewnie by go znała, więc ten, ten sposób tym bardziej nie trzyma się kupy.
Mam dosyć. Żegnaj na zawsze. Lifehack na zdradę. Wykorzystaj go, kiedy chcesz.
Nie, nie, nie.
Nie wykorzystuj go, chyba że jesteś największym dupkiem albo dupką, wersja dla kobiet, na świecie.
Sam, mam tego dość. Wiecznie zbieram z podłogi twoje skarpetki. A ja mam dosyć twojego narzekania, Sara. Więc zostawiam cię dla kogoś innego. Hmm. Na przykład dla asystentki naszego filmowca.
Czy to jest ta historyczna chwila, kiedy zobaczymy scenarzystów WooHoo? Nie, moi drodzy. To nawet nie są oni. Zresztą tego Kubę Posta to ja komentowałam w ostatnim odcinku. Wiem, kogo mi ten typek przypomina, ten blondyn. No Kuba Post, nie?
Pola uwielbia zakupy. Zerwę z nią w jej ulubionym sklepie.
Nie no, nie ma to jak wybrać ważne miejsce dla naszych bliskich, żeby im jeszcze bardziej dowalić, kiedy chcesz z nimi zerwać. Świetnie, WooHoo. Mam nadzieję, że serio nikt nie bierze przykładu z tego.
Muszę tylko wrzucić jej do torebki coś małego. Na przykład ten wisiorek. Panienko, aresztuję cię za kradzież. Proszę za mną.
Nie no. Mieliśmy już zdradę, teraz mamy kradzież. Sposoby od WooHoo są dla osób, które nie potrafią ze sobą rozmawiać w związku. I to nie są dobre sposoby. Chociaż z drugiej strony to ci aktorzy w ogóle nie rozmawiają, tylko wydobywają jakieś pojedyncze słowa.
Biedne dziewczyny. Zawsze wyobrażają sobie rzeczy, które się nie dzieją. W naszym związku wszystko gra i nikt z nikim nie zrywa.
Co? Mamy plot twist, moi drodzy. To wszystko działo się tylko w jej głowie. Już bym pogratulowała WooHoo, że <laughs> nie spierdolili, ale szanujmy się, to wciąż jest WooHoo. Dobra, tyle na dziś.
Nasze komórki muszą odpocząć, muszą się zregenerować znowu w tym mózgu, więc pewnie znowu zobaczymy się za jakiś dłuższy czas. Ponarzekałam trochę, ale to jest tylko czubek góry lodowej. Nie, to, to, to nawet nie jest czubek, to jest wodorost w oceanie zwanym WooHoo. Dziękuję moim wspierającym, to jesteście wy. Jesteście super, bardzo wam dziękuję za całe wsparcie. A jak ktoś chce, no to na dole jest taka możliwość. Oprócz tego zapraszam na mojego Instagrama, Discorda, fanpage'a i mam nadzieję, że wam się podobał taki inny odcinek, no bo ja nie prowadzę takich odcinków stricte z twarzą na co dzień. No znacie przede wszystkim papuszkę, a mnie trochę mniej, więc no na pewno było to dla mnie też jakieś wyzwanie. No i już oddaję głos do studia. Pa, pa, pa.
No, niewiele mi zostało do powiedzenia, ale nagadam się w następnym odcinku, także się nie martwcie. A tymczasem przesyłam wasze ostatnie fanarty. Bez odbioru.